Dziewczyna Minimajka się wprowadza do domu ekipy, na kanale Minimajka jest. No i co z tego? Ja wam powiem tak, ja ogólnie czekam na ten moment, ale znaczy inaczej, nie czekam, bo komuś źle życzę czy ten, tylko chcę zobaczyć, jak to zostanie rozwiązane, bo oni w ekipie tam mają po 20 parę lat wszyscy, no i w pewnym momencie, wiesz, wyświetlenia czy trzymanie się razem z przyjaciółmi, owszem, jest ważne, ale sami po sobie możecie sprawdzić po swoich najbliższych, że bardzo często masz przyjaciół, których traktujesz nawet jak członków rodziny, ale niekoniecznie z nimi mieszkasz całe życie, nie? Bo jak mieszkasz sobie tam, nie wiem, w 15 osób przez rok, 2-3 lata, to na pewno jest w kurwę zajebistych anegdotek i masz wspomnienia do końca życia, ale w końcu mi się wydaje, że nadejdzie ten moment, gdzie ktoś z nich powie, nie wiem, chcę mieć dziecko, albo kurwa, już mnie męczy mieszkanie z 20 osobami, gdzie jeszcze operatorzy się cały czas kręcą. I jestem ciekawy, czy nastąpi, a jeśli tak, to kiedy i na jakiej zasadzie fragmentacja tych ludzi, nie? Bo nie wiem, kurwa, prosty przykład, Marcysia wstanie rano i powie, kurde, Trąba, dawaj, budujemy sobie dom w Bieszczadach, będziemy sobie tam razem mieszkać, albo wujek Łuki wstanie i powie, fusialka, palimy stąd wrotkę, nie? Albo Friz Wersow powie, chcemy mieć dzieci, spierdalamy stąd. Wiecie, o co chodzi, nie? Więc no, biznes is biznes i chuj, ale biznes is biznes, owszem, tylko no ja jestem po prostu ciekawy, nie? Jestem ciekawy, jak się to rozwinie na dłuższą metę, bo mnie to osobiście ciekawi, nie? No ja wam powiem tak, jakby na przykład przyszedł Isamu teraz i powiedział, dawaj mieszkamy w 10 osób wspólnie, nie? I wzięlibyśmy tylko osoby, z którymi się dogadujemy na przestrzeni ostatnich 10 lat. To bym powiedział, fajny pomysł, ale najprawdopodobniej po pół roku czy po roku bym powiedział, kurwa, jestem tak wami zmęczony, że palet i nawet nie muszę niczego złego robić. No ale inaczej się mieszka, nie wiem, z dziewczyną, z żoną, z bratem, z mamą, a inaczej się mieszka z kolegą, a inaczej się jeszcze, jak tam jeszcze jest jakiś biznes czy inne rzeczy, nie?